O mój Boże, to prawdopodobnie najlepszy pokój, jakimkolwiek byłem.
Dzieciaki, spójrzcie na ten widok, spójrzcie na ten widok, jest taki wspaniały, prawda?
Jest taki o.
O, jest taki o.
O nie, myślę, że Gumball i Anais właśnie zemdlali. Nicole, zajmij się nimi, podczas gdy ja zajmę swoim ciałem pod prysznicem.
Ha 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 ha, ha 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 ha. Gumball i Anais oboje zemdleli, to takie śmieszne. Czekaj, pani mamo, co ty robisz? Postaw mnie. Wow, siostra, co się stało?
Wow, bracie, co się stało? Zemdleliśmy oboje znikąd.
Tak, zemdleliśmy, chyba tak. Spójrzmy na ten widok jeszcze raz. Ała, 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 moje skrzela.
Richard, możesz tu podejść.
Czekaj, dopiero się myję. A teraz czego chciałaś?
Hej Darwin, dlaczego nie powiesz ojcu, co właśnie zrobiłeś?
Nie, nie powiem.
Powiedz to teraz albo czas na tortury.
Dobrze, dobrze, więc po twoim wyjściu śmiałem się z Gumballa i Anais upadającego się na podłogę.
U, U, O, U, U, U. Darwin, czy ty masz duszę?
Panie tato, chyba tak.
Czy masz w sobie choć odrobinę współczucia? Co cię, Darwin, podkusiło, żeby śmiać się z omdlenia Gumballa i Anais, czyli z brata i siostry?
Przepraszam, panie tato, po prostu pomyślałem, że to zabawne, jak upadli na twarz po spojrzeniu na pokój.
To było pytanie retoryczne. Mam to gdzieś, posłuchaj rybo, to co zrobiłeś było socjopatyczne, a teraz dostaniesz drugie ostrzeżenie, jeszcze jedno i masz szlaban, jak po odcinku Gumball Ivona 18. Pamiętaj, Darwinie Wattersonie, ty pomarańczowa sieroto ty, pamiętaj, jesteśmy na wakacjach przez 4 dni, i masz jedną szansę, więc na twoim miejscu zastanowiłbym się 2 razy.
Dobrze, dobrze, panie tato, już rozumiem.
Co powiecie na to, po prysznicu idziemy wszyscy na plażę.
Mamo, tamo, ja idę razem z siostrą pod prysznic. Tato.
Okej, miłej kąpieli.
Aaaa, nie wiem, co kliknąłem, ale zrobiłem właśnie... O! Przepraszam, to.